Ładnie nasypało. Prawdziwa zima. Wiatr nadal wieje. Drzewo się rusza. Trzeba nakarmić gagatki. Robię chińszczyznę. Mam tu resztki z kurczola. Niech jedzą ptaszyska. Wy też tak róbcie, nie wyrzucajcie, tylko dokarmiajcie. Lepi się? Lepi się. Czyli jest zero albo na plusie. Może bałwanka byśmy ulepili, co wy o tym myślicie? Słoneczko się przebija, chłodno, wiaterek. Ja pierdzielę, prawdziwa zima, nie? Nas dopadła. Miłego dzionka.